Witajcie w moim odcineczku. Dzisiaj gramy sobie w budowanie obby. Napiszę wam nazwę po prostu w opisie. E, dobrze, zacznijmy może. Już testowałam sobie innych, więc jestem trochę tam wyćwiczona w tym. Bo miałam y, próby testowe. Sprawdzenia, gdzie co jest, więc no. Więc jak mi teraz będzie tak dobrze szło, więc to się nie dziwcie, bo po prostu wyćwiczyłam. Ej, no co jest? Ja nie wiem. Ja wiem, że to były gdzieś te checkpointy. Teraz nie wiem ich znaleźć. Eee, o, dobra. Mamy tylko dwadzieścia. Do... Tak, ustawiłam sobie takie ładne. Bardzo. Okej, możemy sobie przemalować na czerwono. Ale ja sobie wezmę chyba pomarańczowy, żeby to był. Bo wiecie, to jest moje obby. I też ostatnio przez przypadek spotkałam osobę, która mnie chyba subuje, bo cały czas za mną latała na Brookhaven. Właściwie tak nie róbcie, bo to wiecie. Nie chcę... Będziecie na odcinku to na pewno, ale może na pewno. Ale yy, ta, no. To nie było fajne, jak latał za mną i cały czas pisał. Ja też sobie gram czasami w grę, żeby się wyluzować. Nie przepadam za tym, jak cały czas ktoś za mną lata, no ale... Jak będę sławniejszym youtuberem, to raczej odcinki będą codziennie. Znaczy no. I teraz tak zasada, bo akurat postanowiłam sobie, że podczas odcinka też będę mówić o tym, czemu raz piszę, że jestem w takim zaimku, a raz w takim. A bo to dlatego, bo jeszcze płoci nie podaję dokładnej. Znaczy no, podam, ale, ale, wielkie ale, a to jeszcze nie dzisiaj. Może po przebiciu stówki subskrypcji, no to może. To może coś tam przebiję. Dobra. Znaczy, w sumie chyba po moim skinie idzie łatwo stwierdzić, chociaż po pierwszym odcinku to się idzie z tym kłócić. No bo teoretycznie, no jaki to wam przypomina? I patrzę sobie na mój nick. Nawet można sobie skapnąć, jaki to jest.
Dobra, budujemy dalej. Nie zanudzamy się. Bo jak się zanudzimy, no to będzie lipa z tym. Jest coś takiego, myślę, żeby zrobić na przykład checkpoint. O, będzie ciekawe to. O. Czekaj. Tak. Takiego. Okej, idealnie trafiłem. A dajmy, że to jest... A dajmy wszędzie czerwone, żeby było. A nie, zostawmy ten na przykład zielony, ale podkolorujmy tak bardziej. Zachęcające będzie. I dajmy, że podłoga zielona, żeby wybrali. Ale to już te łupki. A właśnie, co się dzieje, jak wejdzie się w ten drugi, bo nie testowałam. A. Okej, przez ten czas, skoro mi się jeszcze zbierają pieniądze, więc może coś przejdźmy to. Te obby na razie aż takie trudne nie jest. Jak chcecie, to wiecie, co zrobimy? W następnym odcineczku zrobimy coś takiego, że znacie na pewno całą moją ekipę już dobrze. Postaram się, żeby bynajmniej dwie osoby przeszło to. A później zbuduję sama ona, no więc cieszcie się, że w ogóle będzie coś ciekawego. Dobra, mamy takie słupki, więc przemalujmy je na zielono na przykład. Jako ten listek marchewie. O kurde. Tak, biorę to jako marchewkowy kolor. No, patrzcie, teraz nie przejdę, no. No ty, no co jest? Aha, fajnie, jeszcze zginąłem. Dobra, nieważne. Ominijmy ten fakt. Mm. Uuu, no może takie byśmy zrobili. A teraz po koloru, o. Ty, fajne w sumie. Ale to później się tym pobawimy. Na przykład w kolejnym odcineczku, na który będę chętnie polecać, jak wyjdzie od razu. No, y, więc szczerze, odcinki, no teraz będą też trwało tak jak ostatnio. W sensie ostatnio. Ostatnio to kiedy było w sumie? Z miesiąc temu? A czy nie? To było nie miesiąc temu. To było prawie, że miesiąc. No prawie, że miesiąc już temu. Bo jak teraz już będziemy przy kolei... Nie chce mi się tak. Dobra, chodźmy, idźmy sześć innych hobby.
W ogóle można sobie to kupić. O. Weźmy, dokupmy na przykład coś takiego. O, na przykład trzydzieści sześć. No, że będziemy mieć więcej tym razem. Powiem tyle. Niektórzy mają bardzo kreatywne obby. A nie, dobra, już się włączyło. Dobra, przejdźmy. Zobaczcie sobie moje e, umiejętności skakania. Z moimi lagami pięknymi. Gdzie to? On u mnie lata. No, chyba że to jest ten model flea. Hop. Ojej, nienawidzę tego. No. Widzicie to? Ja nawet podskoczyć nie umiem. Jestem taki dobry w to normalnie. No nie wierzę, no. Ja nie, ja nie będę tego robić, nie chce mi się. A ty co masz tutaj? O, ciekawe. Poczekajcie chwilę. Dobrze, oj. Akurat jak wróciłam do mm, mm, mojego miejsca nagrywania, akurat usunęło się. Usunęło się to. Nieźle. Dobra, wróćmy do budowania. O, o. Fajnie mnie zabija. Czekaj. No dobra. Wolę normalnie budować już. Dobra, zobaczcie sobie, jak ja przechodzę swoje. Bo to na razie jest łatwe. I tak postanowiłam, że zrobimy tak. W następnym odcinku lub innych odcinkach na przykład zrobimy, że moi znajomi będą przychodzić. To chyba nie będą tego oglądać. <laughs> Raczej nie. Chociaż kto wie. Dobrze. Yy... O, to będzie ciekawe. Weźmy to zróbmy w kolorach moich znajomych na przykład. No. Przepraszam, akurat to był mój budzik. Przepraszam bardzo. No, ale już ten się pozbyłem go, więc nie musi się bać. No i czasami właśnie takie rzeczy będą się wyświetlać, no bo... No, tak wyszło.
Dobra, weźmy ostatnie, na przykład zróbmy w kolorach moim. Więc to będzie moim, a tam będzie w oliwii jeszcze. Pomarańczowa, nie, nie wiem, no dobra, chyba, że zielony czy tam, no dobra, nieważne. Mm. Oczywiście w kolorach naszych, e, czyli Ani, Hani. Ja sam już nie pamiętam, jaki był ten, co było czym. O kurde, czekaj, to jest różowy? Nie. Widzicie, właśnie sam dedłem już na swoim. Jestem takim w to pro budowanie tego. No. I ostatniej osoby. Dajmy czarny. Chyba. Już sam się potraciłam, kto jak lubiał. Nie wiem, kogo sama już biorę. Dobra, weźmy, przemalujmy na przykład to na czarno. A to na fioletowo, żeby było, żeby zmylić każdego. To chyba był pierwszy fioletowy. Drugi mamy niebieski. O kurde. Zmieniłam z waniliowego. Wanilia. Dobra. Napiszcie, czy by na przykład wasze niki, albo na przykład kiedy byście chcieli, bo ja bym na przykład mógł z wami na przykład wasze obi przejść, bym też zrobił taki odcineczek. Możecie napisać niki na przykład. Byśmy mogli na przykład kiedyś się mówić, na przykład na gierkę w tą. I przy okazji bonus jest taki, żebyście byli na odcinku. Szczerze polecam być, bo na pewno będziecie mieć yy, później, prędzej czy później napiszę wasze niki raczej, żebyście mogli grać z innymi też. No, tak jak mówiłem, dalej mam trochę ten kaszel, no więc no. Na przykład będę czasami musiał przerwać swoje słowo, bo no, muszę się napić czy coś. Dobra, słuchajcie widzowie, no to już wygląda nawet jak ciekawe obby, bardzo. Szczerze, czyli tak, musimy teraz zapamiętać. To, to i to chyba. Dobra. Chodźmy na sam start. Ej, to ma... Nie, dobra, nie da się zcheatować. Chciałam też cheatować. Dobra, zobaczmy od niej na przykład w sumie jeszcze. Okej, takie, takie. A gdzie jakieś checkpointy? Ja, ja się, co ja będę robić? Mam tu się zrespić? Kurde. Fajnie.
Halo, daj ktoś... Ja mogę sam sobie dać gwiazdkę? Nie, nie mogę. To jest moje obby, no okej. Dobra, tamte ma jakieś dziwne. Okej. Mówiłem, że tamte ma dziwne. Dobra. Checkpoint. Chociaż tyle, że są checkpointy. Okej, dobra. Pytanie się, teraz trzeba skakać po kaczkach, czy po czym? Po kaczkach, okej. Nie. Widzicie, jak mi laguje? I teraz muszę wszystko na nowo przechodzić. Dobra, chociaż przejdźmy jedno obby od kogoś. Choć jedno. Nie wierzę w to. Nie, dzisiaj musimy, podczas tego odcinka musimy przejść <laughs> chociaż jedno obby. O nie wierzę. Jak ja teraz spadnę, to ja się tak wkurzę <laughs> bardzo. No. Nie wierzę w to. No poza, patrzcie, poza odcinkiem mi idzie tak genialnie. Wszystko mi idzie genialnie. Ale teraz, jak już gram na odcinku, o to oczywiście, że nie może mi iść idealnie. Jest... Jakie to jest głupie. O, wreszcie. Ciekawe, czy teraz znowu spadam gdzieś. Aha. I co teraz? A, dobra, to zjeda. Zjeżdża. No proszę mi dać jechać. Ja chcę do góry. Dajcie mi do góry. Ile to sekund tam czeka u góry? Na dole. A ja teraz spadnę. Czekajcie, muszę się stre... Nie, tu nie wolno czekać. Kurde. A? A to co? Jakieś niewidzialne coś? A, fajnie, mogę sobie wziąć kartę. A. No to sobie pojechałem, że tak powiem. Eee, I teraz piłeczki. Dobra, udało nam się. Wreszcie. Znaczy moje na razie... Hmm, moje obby jakoś skomplikowane to nie jest na początku. Znaczy na pewno z późniejszym czasem. Możliwe, że z tego będzie nawet dwie serie będą. Bo nawet te obby może być bardzo długie, więc no.
Dobra. Więc teraz czas, żebyśmy zrobili coś trudniejszego o wiele. Coś, co na pewno ja nawet nie przejdę. <laughs> Znając siebie. Nie, takie na pewno nie. O! Coś takiego na przykład. O, ostatnio to mnie przestraszyło tam u tamtej. A to samo się zawala. Nie, tak tu nie robię. Po co? Nie no, dobra, zróbmy tam, żeby nie było. Mi się nie da tego przejść. Eee, okej. Dobra, najpierw to może przemalujmy. No. To jest takie, dobra, w naszych... No, widzicie to? No patrzcie, no. Dobra, może tak. No proszę, ja chcę to latanie jednak. Będzie dużo łatwiej. To jest dosłownie takie troll face, że ja nie wiem. Kolory moich teraz znajomych będą. Yy, czyli gdzie jest fiolet? Dobra. Hmm. Dosłownie jakbym robił tęczę, no. Różowy i dajmy czarny. O, patrzcie, jestem pod mapą, no ja nie mogę. Napiszcie, czy wam takie odcinki się też podobają, bo na przykład mi to bardzo dużo pomaga. Czy na przykład robić takie odcinki, czy nie, bo wam nie podobają się na przykład. Czy mm, aktualnie mi to nie przeszkadza robienie odcinków takich, ale to wszystko zależy od was. Mhm. Dobra, weźmy, róbmy tak. I przefarbujemy ten zielony. A, nie da, a da się, dobra. Um, hmm. Jakiś parkour. Chociaż znając mnie, to jest spadnę pewnie na pierwszym. Dobra, no to co, no. Na przykład może takie lodziki najpierw, a później coś trudniejszego. No te lody to jakieś straszne to nie są. Chyba nie pogryzą. Weźmy też w naszych kolorach.
Sorry, jak zrobię, na przykład zrobię tylko trzy. To nie jest, że ja wolę innych, ale no. Tak jakoś wyszło. A, nawet mi nie, nic to chyba nie robi nawet. A nie, jednak robi. A ja przeszłam przecież. Przez to. Dobra, nie kumam. Yy, to dajmy, że fioletowa będzie ta. Oj. Nie mogę. Ja nie mogę. A te lody? O, muszę to też przemalować. No. Mistrzem świata jestem w tym. Dobrze, że... Mm, już wiadomo, z czego na pewno kolejny odcinek nie będzie. Nie no, na pewno będzie jeszcze z tego odcinek, bo to, to trochę długo zajmuje takie budowanie. Szczerze mówię wam, że już w odcinku jest dziewiętnaście, dziewiętnaście minut i trzydzieści dwie sekundy, więc <laughs> trochę już to buduję. Dobra. Jakaś lawa na przykład. Jeden milion. Oh my gosh. O, ciekawe co to robi. A nie. A, to jest finish, to nie, to nie, dzięki. Podziękuję. Czemuś takiemu. Yy. Dobra, możemy zbudować te schody, bo bardzo podobają mi się takie. Dobra. Będzie ładna obby. Dobrze, yy, więc no. To może zróbmy coś takiego na przykład. Tę spinaczkę. W sumie nie, dwie aż takie nie, aż dwie niepotrzebne są. Dobra, weźmy sobie tym razem od tęczy zróbmy, ale nie chce mi się już latać. Bo mnie to zaczyna powoli wkurzać. Gdzie to się... O. Dobrze. Pyk. Dobra. Biały, biały. Teraz żółty dajmy. Pomarańczowy.
Nie, ten trzeba poprawić, bo to jakiś brązowy mi wyszedł. Niebieski. Fiolet. Biały. Czarny. Chociaż ten róż, ten fioletowy sam sobie wyszedł jako... Ciężko będzie zrobić. Dobra, weźmy taki różowy. Uznajmy, że to, to jest ten cały fiolet. No słuchajcie, widzowie, no czas dobiega końca tego odcinku. Wiem, że wam smutno, ale na pewno zrobimy tego drugą część, więc ja się z wami żegnam. Na razie.